Witam bardzo serdecznie. Dzisiejszy spacer rozpoczniemy sobie od tego, jak poradziły sobie moje łubiny podczas tegorocznej walki z mszycą i mączniakiem. Przycięłam je bardzo krótko i użyłam do nich oprysku przeciw mszycy. Te liście, które tutaj się pojawiły, to są nowe liście, które właśnie po tym przycięciu sobie odbiły. Wyglądają dość dobrze. No, są takie obgryzione trochę od ślimaków, myślę, ale i tak, i tak jest lepiej niż w porównaniu właśnie z tym, co było, kiedy całe łodygi, całe te pędy, liście, kwiaty, wszystko było oblepione niestety tą okropną, taką zieloną mszycą. Tutaj właśnie kolejny łubin, jest to samosiejka, o który też właśnie zawalczyłam, bo ma bardzo ładny kolor, taki, taki fioletowy, nie mam takiego jeszcze. I tak samo z nim właśnie postąpiłam, przycięłam bardzo nisko i wykonałam oprysk przeciw mszycy. A to jest już moja rozplenica. Pierwszy raz mam do czynienia w swoim ogródku z rozplenicą. Kupiłam sobie tylko jedną sadzonkę, żeby zobaczyć na próbę, jak ona tutaj się uda na tym stanowisku. Wybrałam dla niej stanowisko słoneczne. A to już mój ulubiony krwawnik. Cały czas daje radę. No jest to roślina, która końcem czerwca zaczyna swój, swój pokaz i ten pokaz trwa aż do końca po prostu jesieni. A jeszcze wydaje mi się, że ten kolor teraz jest najpiękniejszy, chyba najlepsze zostawiła na koniec. Tutaj też jest hibiskus bagienny, zwany też bylinowym. Ten hibiskus sobie też zakupiłam tylko jeden, jedną sztukę, żeby zobaczyć, no tak na próbę, jak on sobie poradzi w tym moim ogródku. No i teraz przechodzimy do kolejnego łubinu. Kwitnie on w takim kolorze delikatnym różowym i on był w bardzo ciężkim stanie, właśnie chorował na tą mszycę i postąpiłam z nim tak samo jak i z poprzednimi, co widać, że bardzo ładnie odbiły mu te liście i już trzymam kciuki w kolejnym sezonie, że będzie bardzo pięknie kwitł. A tutaj mamy już takie samosiejki, to jest orlik, kwitł sobie w kolorze białym. Tutaj mam jeżówkę, to już zostawiam ją po prostu na kolejny sezon, będzie z niej całkiem ładna roślina. Tutaj kolejne jeżówki i ostatni mój łubin. Nie mam pojęcia w jakim kolorze, no bo z łubinem to jest tak, że Jest to wielka, wielka niespodzianka zawsze w jakim kolorze zakwitnie, bo nie zawsze kwitnie tak jak roślina macierzysta, z której były pozyskane nasiona. Czasami kwitnie w zupełnie innym kolorze. Tutaj moje floksy, które jeszcze dają radę, mimo tego, że chorowały na mączniaka w tym roku bardzo ciężko, ale widać, że jeszcze wyglądają dość fajnie. A tutaj już miskant, bardzo ładny. Chyba sobie zetnę kilka takich właśnie jego kłosów, kwiatostanów, żeby mi zdobiły altanę. Naprawdę bardzo fajny jest, ale troszkę się tak jakby rozszedł. Nie wiem, czy należy go przewiązać dookoła, żeby trzymał się tak bardziej w zwartej takiej grupie. Bardzo się tak pokładał w tym roku. A tutaj mamy już żurawki. Udało mi się fajnie rozsadzić żurawkę, tą, która tutaj jest, tą fioletową taką z takim żyłkowaniem. Dużo pozyskałam z niej właśnie sadzoneczek w tym roku. Tutaj już iglaczek, bardzo fajnie się tak zagęścił od spodu. Wygląda bardziej teraz w kształcie takiej kuleczki. Nie przycinałam go w ogóle ani razu jeszcze. Na razie sobie niech rośnie tak jak rośnie. A tutaj już ognik szkarłatny, już czerwienią się jego owoce dla ptaków. Myślę, że to będzie niezłe wsparcie dla tych ptaszków zimą, kiedy będą się mogły tutaj posilić, a takie czerwone owocki na śniegu to zobaczą już z daleka. I po lewej stronie tutaj będziemy mieć zaraz budleję Dawida. Jest to jeden, jedyny egzemplarz u mnie w ogrodzie tej budlei. Nie, no nie wygląda zbyt okazale ten egzemplarz. Nie wiem, po prostu może jej tutaj nie pasuje to stanowisko tak do końca. Może jest zbyt mało słońca, zła ziemia, nie mam pojęcia. Na razie ją tutaj zostawiam, bo nie za bardzo mam na nią pomysł, gdzie mogłabym ją przesadzić, gdzie by było jej lepiej. Może powinnam więcej o niej przeczytać, zasięgnąć informacji, że może by w innym stanowisku się udała dużo lepiej. No i tutaj rzut oka jeszcze na ten miskant, taki dość duży. Krzewuszka Aleksandra, która kwitła drugi raz. Jakiś taki iglaczek żółtawy, który się też tutaj rozrasta na tym wzniesieniu. Nie jest to naturalna górka, jak już mówiłam kiedyś we wcześniejszych takich filmikach moich, to jest usypana taka górka z gruzu, z, po prostu z byle czego, żeby wyrównać trochę teren pod basenik dla dzieci. No i jakoś pomysł się stworzył, żeby ją obsadzać roślinami, żeby no nie wyglądała tak dziwacznie, yy, tylko po prostu, żeby te rośliny troszeczkę zakryły jej niedoskonałości. No i ku mojemu zdziwieniu na tej górce wśród tego gruzu, pod folią, yy, fajnie nawet dość te rośliny sobie poradziły. Mamy tutaj na przykład wrzos, który właśnie teraz zaczyna swoje kwitnienie. Mamy te różne właśnie krzewuszki, berberysy, kosodrzewinę i też gdzieniegdzie kępki truskawkopoziomki, którą sobie razem z dziećmi sialiśmy na wiosnę w zeszłym roku i teraz już cieszyliśmy się bardzo obfitym kwitnieniem i co za tym idzie wieloma pysznymi owocami.
A tutaj już powrót z drugiej strony do tego placyku z kostką brukową. No nie wiem, może tutaj jakieś dam kiedyś krzesła i stolik, tak żeby cośkolwiek tam jeszcze po prostu było jeszcze w tej jesieni na tej kostce. Przycięłam też lawendę niedawno. Ona już sobie odbija, kwitnie teraz drugi raz. Mm, tutaj też już do przycięcia tawuła, wierzba Hakuro też mogłaby być już przycięta kolejny raz. Ja częściej niż raz w sezonie to przycinam, po prostu w zależności od potrzeb. Jak bujnie rosną, tak staram się na bieżąco przycinać. Tutaj mamy już chmurę pięknych rudbeki błyskotliwych. Fajna roślina, naprawdę polecam ją i tak jak już mówiłam w zeszłym filmiku moim, że z jednej sadzonki można pozyskać niesamowicie dużo tych nowych roślinek. Tutaj już przechodzimy do tego ogródeczka takiego babcinego, jak ja to zawsze mówię. Mam tutaj klon palmowy, który jeszcze się tak w pełni nie przebarwił. Na razie jest taki brązowo-zielony, ale docelowo będzie taki piękny czerwony. Fajnie w tym roku żurawki kwitną. W ogóle ładne liście miały, cieszyły oko w tym roku żurawki, był jakiś dobry rok na nie. Tutaj mam piwonię, którą zostawiam. Dopiero będę przycinała końcem jesieni tą piwonię. Ja ją przycinam bardzo nisko i ona sobie później na wiosnę pięknie odbija. Wszystkie moje krzaczki piwonii tak właśnie tak samo traktuję. Tutaj mamy też rozchodnik okazały, bardzo ładny zresztą w tym roku. I ponownie też kwitnie tawuła. Tawuły właśnie tej nie zdążyłam chyba, zdaje się, przyciąć. No i ona, te, te zasuszone kwiatostany nie przeszkadzają w niczym, żeby obok właśnie kwitły sobie nowe kwiatostany tawuły. Tutaj rozchodnik bardzo jest pożyteczną rośliną, zwłaszcza dla pszczół. I widać, że jest to roślina miododajna, której nie straszna susza, yy, lubi kwitnąć w pełnym słońcu, jak i w półcieniu. Polecam. I też zauważyłam, że jest bardzo dużo różnych odmian rozchodników, także dla każdego coś miłego. I są takie bardziej bordowe, i czerwone, i brązowe, takie zielonkawe, różowe, fioletowe nawet. Także naprawdę bardzo polecam tą roślinkę. Każdy coś dla siebie fajnego znajdzie, a już najbardziej pszczoły. I te, ta odmiana, którą teraz tutaj pokazuję rozchodnika, ona w ogóle mi nie, nie choruje. Jest z roku na rok coraz piękniejszy, coraz bardziej się rozrasta. Jest bardzo taki zdrowy te, ten rozchodnik. Ale mam też dwa w takiej bordowej odmianie, z których jeden niestety mi się wykruszył. Padły te łodygi, Na szczęście w porę zdążyłam sobie pozyskać z niego sadzonki, odłamując łodygi i po prostu je zostawiając w wodzie, w szklaneczce z wodą na parapecie. Tam wypuściły korzonki, zresztą pokażę to w dalszej części filmu. Dobrze sobie jest właśnie obserwować rośliny i w momencie, kiedy się widzi już jakieś niepokojące symptomy, to albo zareagować i ją czymś spryskać stosownym do, do danej choroby, albo po prostu ją rozkrzewić, żeby mieć na, na przyszłość więcej właśnie młodych sadzonek. W tym roku najbardziej dały się we znaki na pewno mączniak, ślimaki, mszyce. To te główne trzy przyczyny spowodowały to, że te roślinki, no niektóre bardzo ucierpiały. Tutaj pokażę Wam jeszcze, mam tego właśnie rozchodnika i obok są posadzone kostrzewy sine z własnych sadzoneczek. Takie to były sieweczki, które ledwie co miały po trzy, po cztery trawki, a teraz zrobiły się takimi fajnymi już malutkimi kępkami. Tuż obok są ślimaki wszędobylskie, które całkowicie zjadły mi szałwie. Posadziłam sobie tutaj trzy szałwie, bo było to fajne stanowisko, takie dość słoneczne. Myślałam, że ona tutaj zrobi po prostu szał, a niestety te ślimaki, no co jedną to bardziej po prostu wygryzły, obgryzły. No i niestety jestem bardzo rozczarowana tym, co się tutaj wydarzyło. A tutaj już powojnik fajnie się pnie do góry po tym sznureczku. Zobaczymy, co z niego będzie. Mam nadzieję, że w przyszłym sezonie już wyda jakieś kwiaty. Mają być one podobno delikatnie różowe. Zobaczymy. Docelowo może na ogrodzeniu go puszczę albo na tym drzewie. Jeszcze to wszystko zobaczymy, jak, jak on tutaj się będzie rozrastał i czy go ślimaki czasami nie obgryzą. Skoro już dopadły moją szałwię, to mam nadzieję, że chociaż zostawią ten powojnik w spokoju. Tu jeszcze ostatni rzut na, na ten ogródeczek i tutaj mam ten rozchodnik, który udało mi się ukorzenić. Tutaj na parapecie w kuchni w takich szklaneczkach wsadziłam najnormalniejsze łodygi i oto one właśnie puściły sobie korzenie. Taka długa, która ma nawet kwiaty u góry, a najszybciej puściła korzenie. Myślałam, że najszybciej puszczą te króciutkie takie, które sobie tam odłamałam, a tutaj tymczasem ta długa puściła i kiedy włożę ją do ziemi, to będę miała już coś na kształt takiej sadzoneczki. A te krótkie też zaczynają powolutku puszczać właśnie takie drobne już coś na kształt korzeni.
Bardzo zachęcam do pozyskiwania w sposób samodzielny właśnie roślin, bo nie dość, że jest to bardzo tania metoda, bo nic nas nie kosztuje, to jeszcze przynosi wiele, wiele satysfakcji, że sami z własnych roślin macierzystych sobie pozyskaliśmy rośliny i wzbogaciliśmy swój ogródek. Jeszcze chciałam skorzystać z okazji i wszystkim Państwu serdecznie podziękować za subskrybowanie mojego kanału i za te wszystkie miłe komentarze i łapki w górę, bo nie sądziłam, że uda mi się zgromadzić tylu odbiorców i bardziej myślałam, że będzie to dla mnie taka forma pamiętnika, żebym nie musiała oglądać co rusz to zdjęć sprzed kilku lat, a miała te filmiki po prostu wszystkie pod ręką. A tu nagle się okazało, że i inni odbiorcy chętnie tutaj zaglądają i, i oglądają moje filmy, a jeszcze też piszą bardzo miłe komentarze. Także bardzo serdecznie Państwu za to dziękuję. Pozdrawiam serdecznie i do następnego filmiku. Do widzenia.